Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z gry Last Day on Survival. W tym odcinku udam się do lokacji Zniszczony Statek. To jest taki evencik, trwa pięć dni dwanaście godzin. Gdzie tutaj możemy zebrać pudełka dla piesków, butter i to. Dobra, my się udajemy tutaj. Wziąłem taki sprzęt na ten evencik, nie wiem, czy wystarczy. Zobaczymy. I lecimy do nich. Tych zombiaków. Szabla lepsza. Mamy trzynastu zabić tutaj. Zaraz byśmy umarli. Zabiorę maczetę. Zaraz będę miał pięćdziesiąty level. Jeszcze dwóch. Zaliczyło nam zadanie jedno. To chyba tyle. Nie wiem. Zaraz jeszcze sprawdzimy. Nie, nie reset. Szukamy ten evencik cały. A tutaj wodę. Możemy wybrać chyba. Open. Otwieramy skrzyneczkę. O, ciekawe. Co mamy tu broń? O, mamy, easy. Mini Uzi. No, ciekawe, fajnie. To chyba tutaj wszystko. O tak. Mało było, dobra. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej gry, zostawcie lajka, suba, komentarz i do zobaczenia niebawem. Cześć!